Ma bardzo ważne znaczenie, również symboliczne. Jest to światło, które rozprowadzają harcerze polscy. Betlejemskie Światło Pokoju. Betlejem, miejsce narodzenia Jezusa Chrystusa. Dlatego też życzę wszystkim mieszkańcom tego wspaniałego miasta pokoju, który przynosił Jezus Chrystus, pokoju w rodzinie, pokoju wśród znajomych. Życzę Bożego błogosławieństwa, aby te święta były przeżywane w radości, aby te święta również były dla nas powodem do zmiany naszego życia, bardziej postępować według Ewangelii, szczególnie zwracać uwagę na tych, którzy są w trudnej sytuacji, bo realizujemy wtedy to przykazanie miłości bliźniego. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mieście uczynili, mówi do nas Chrystus. Szczęść Boże.